Łukaszenka i Putin podjęli decyzję o rozwinięciu na Białorusi zgrupowania wojsk Federacji Rosyjskiej i Republiki Białorusi. Co to oznacza? Czy to zapowiedź bezpośredniego włączenia wojsk Białorusi w wojnę? Na te i inne pytania odpowie Piotr Żochowski, ekspert OSW. Zgrupowanie wojsk Federacji Rosyjskiej i Republiki Białorusi formalnie istnieje od 1998 roku.
Jest to taka konstrukcja współpracy sojuszniczej białorusko-rosyjskiej, która zakładała, że w razie jakiegoś konfliktu zbrojnego wspólne podejmie działanie i armia rosyjska, i armia białoruska właśnie w ramach takiego wspólnego zgrupowania, choć jego powołanie miało w sumie początkowo trochę inny cel, ponieważ, który został <laughs> zresztą zrealizowany, to jest to, żeby utrzymać armię białoruską w strukturach w sumie armii rosyjskiej, czyli dawny białoruski okręg wojskowy we współpracy z Zachodnim Okręgiem Wojskowym Federacji Rosyjskiej, no, tworzy w sumie jakąś jakość militarną. Wyznaczono poszczególne jednostki, które mają wejść do tego zgrupowania, no ale ono istniało formalnie cały czas, oczywiście jako pewne założenie. Nie było nigdy rozwinięte. Nie podjęto takiej decyzji, za to ten potencjał cały czas był utrzymywany. No i teraz decyzją polityczną, która też oznacza, że Moskwa trochę według mnie wymusiła na Łukaszence, aby wysłał kolejny sygnał lojalności wobec Rosji. Przyznał po raz też kolejny, bo to nic nowego, że jest aktywnym uczestnikiem specjalnej operacji wojskowej przeciwko Ukrainie.
Łukaszenka mówił, że rozwinięcie zgrupowania jest spowodowane wzmacnianiem wschodniej flanki NATO. Wskazał on na konieczność obrony granic państwa związkowego, w tym granicy zachodniej i północnej. Chodzi więc tu o tę z Polską i państwami bałtyckimi.
To się wpisuje w taki ten znany już skądinąd kształt przekazu propagandowego Kremla, że właśnie wojna na Ukrainie to już jest wojna z Ameryką, znaczy ze Stanami Zjednoczonymi i NATO na terytorium Ukrainy. I tutaj również obecność NATO na granicach z Białorusią jest czynnikiem, który to zagrożenie jakiegoś konfliktu nawet, w którym Zachód może stać się stroną agresywną, tak jak mówią Rosjanie, może mieć miejsce. Łukaszenko nasilił i jego urzędnicy już w ostatnim czasie nasilił taki silny przekaz antynatowski, również antypolski.
Tworząc pozory zagrożenia płynącego z naszej strony. No, dosłownie stwierdził, że, i to również szef KGB stwierdził białoruskiego, że na Litwie, w Polsce i na Ukrainie są przygotowywane oddziały terrorystyczne, które mają wedrzeć się na Białoruś i dokonać przewrotu państwowego.
Łukaszenka wciąż zaprzecza, że na Białorusi trwa mobilizacja.
Jest jednak zmuszany przez Rosjan do podejmowania pewnych kroków, które mają charakter mobilizacyjny. O czym mówię? Łukaszenko, podkreślając, że oczywiście mobilizacji takiej jak w Rosji nie będzie, no wydał jednak polecenie swoim wojskowym, żeby skontrolowali potencjał mobilizacyjny Białorusi w celu uniknięcia w przypadku ogłoszenia mobilizacji takich problemów, jakie obserwujemy w Rosji. Trwa pobór rezerwistów na Białorusi, choć to jest pobór taki niby standardowy, dlatego że oni są wysyłani na poligony na czas od 25 do 30 dni na okresowe szkolenie. Ale z drugiej strony, także nie ma mobilizacji, ale z drugiej strony ta armia białoruska ciągle jest w ruchu, też przypomnę, od kwietnia nie schodzi z poligonów, cały czas są ogłaszane kolejne etapy niezapowiedzianych sprawdzianów zdolności bojowych.
Przy tej okazji ponownie pojawiły się pytania o możliwość ataku na Ukrainę przy udziale wojsk białoruskich i z terenu tego państwa.
Obecnie nie widać ruchów wojsk rosyjskich. Trudno mi stwierdzić, na ile i jakie jednostki rosyjskie mogą wejść na terytorium Białorusi, dlatego że sam Łukaszenko mówi, nie, nie, to nie będzie gigantyczna liczba, ale nie będzie to tylko 1000, czyli powiedzmy mówi kilka tysięcy w domyśle. Także nie widać oznak po pierwsze formowania jakiegoś nowego zgrupowania uderzeniowego na Białorusi. Za to rzeczywiście sytuacja na granicy z Ukrainą jest dosyć napięta. Białorusini tam utrzymują, jak mówi wywiad ukraiński, od 6 do 7 batalionowych grup taktycznych, ale z drugiej strony Ukraińcy oczywiście są wiązani, ich siły są wiązane na granicy z Białorusią, no bo może jednak coś się stać i musimy być przygotowani, że w najbliższych miesiącach Rosjanie będą próbować powtórkę z rozrywki, ale dlatego fortyfikują granice, rozwijają nie tyle siły wojskowe, ale również wzmacniają Straż Graniczną czy strukturę MSW. Pas, znaczy ustawowo na Ukrainie zatwierdzono istnienie takiego pasa bezpieczeństwa dwukilometrowego przy granicy Białorusi, gdzie nikomu nie wolno wchodzić, a A tam są po prostu budowane różne zapory inżynieryjne, także Ukraińcy ciągle muszą brać pod uwagę, że istnieje taka możliwość, że z Białorusi może wyjść kolejny atak lądowy. To czas pokaże. Uważam, że podkreślanie przez Łukaszenkę tego antynatowskiego wymiaru zgrupowania białorusko-rosyjskiego może poskutkować tym, że pojawią się jednostki rosyjskie, które będą pełnić rolę również takiego straszaka dla Zachodu, czyli wzmocnienie sił lotniczych, pojawienie się jeszcze większych środków walki radioelektronicznej. Oczywiście możemy przewidywać, że zresztą oczekują tego Białorusini, że przyjadą w końcu Iskandery, czy wyrzutnie, czy systemy rakietowe S-400. Co do komponentu lądowego, tak jak mówię, no nie ma oznak, żeby on jest w trakcie organizacji, po pierwsze nie widać jednostek rosyjskich wjeżdżających na Białoruś, no ale zostawiamy to jako kwestię otwartą, dlatego że to zależy od decyzji w sumie właśnie dowódcy rosyjskiego dowodzącego operacją, tak zwaną operacją specjalną.
Ostatnio pojawiły się także informacje, że Rosjanie zaczęli brać czołgi T-72 z rezerw Białorusi.
Oznacza to, że właściwie Rosjanie trochę osłabiają armię białoruską, <laughs> pozbawiając je na przykład rezerw amunicji, ale to też świadczy o tym, jak Łukaszenko pomaga Rosji, czyli to nie jest siłami zbrojnymi, tylko zapasami wojskowymi, które jeszcze posiada, więc naprawdę wypełnia bardzo dużą rolę, znaczącą rolę dla armii rosyjskiej.
Bezpośrednie zaangażowanie białoruskiej armii w wojnę na Ukrainie wydaje się rozwiązaniem dalece niewygodnym dla samego Łukaszenki.
Dlatego, że on też buduje, oczywiście budując takie zagrożenie dla Białorusi od strony Zachodu, to z drugiej strony zdaje sobie sprawę, że użycie wojsk białoruskich na Ukrainie no, by nawet chyba by zdziwiło jego zwolenników. Dlatego, że Łukaszenko zawsze się pozycjonuje jako obrońca Białorusi, a nie i dba o interesy Białorusinów. Więc wojna, i też wielokrotnie powiedział, że nie, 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 że armia białoruska nie będzie walczyła z Ukraińcami. Oczywiście, jeżeli nie wystąpi taka sytuacja, że Ukraińcy zaatakują Białoruś. Także on tutaj zachowuje takie defensywne stanowisko, a i z drugiej strony musimy chyba, tak patrząc na społeczeństwo białoruskie, to trzeba zauważyć, że no tam nie ma żadnej motywacji do udziału w wojnie z Ukrainą. No, dla Białorusinów jest ta wojna niezrozumiała. Oni nie uważają Ukraińców za wrogów i też nie chcą ginąć w obcej wojnie.
którą jednak traktują, tak traktują według mnie działania rosyjskie. No, moim zdaniem właśnie ze względów politycznych, wewnętrznych Łukaszenko będzie się bronił przed taką decyzją, a sami Rosjanie, no, jeżeli mogą nie naciskać już specjalnie na Łukaszenkę, no bo w sumie no, mogliby sobie zrobić więcej kłopotów z włączeniem całej armii białoruskiej, która, tak jak mówiłem, no, społeczeństwo nie jest zmotywowane do tej wojny, ale nie można wykluczyć jednego, że Rosjanie, że Białorusini zgodzą się na oddelegowanie wybranych jednostek w skład sił rosyjskich. To jest w takim planie maksimum, uważam, i to będzie dotyczyło jednostek powietrzno-desantowych, które są najlepiej zintegrowane ze swoimi rosyjskimi odpowiednikami.
To na dzisiaj wszystko. Zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Kolejne odcinki już wkrótce.